Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak mnie słychać?
6, 7, 8, 9, 10. Jak mnie słychać?
No ale usiądź, żebyśmy zobaczyli, jak jesteśmy na ekranie.
Jesteśmy w telewizorze.
Witamy.
Hej, hej.
Dobra, stop. Odtwórz.
Witamy serdecznie na kanale Włoski Dom Marzeń. Bardzo Wam dziękujemy za Wasze subskrypcje. Mamy już ich ponad 600. Także troszeczkę Was przybyło. Bardzo serdecznie witamy wszystkich nowych i wszystkich widzów, którzy byli do tej pory i którzy z nami trwają.
Wielkie dzięki. Zapraszamy również kolejnych subskrybentów. Mam nadzieję, że w krótkim czasie dobijemy do upragnionego 1000.
Tym bardziej, że nic Was to nie kosztuje, naprawdę.
Wystarczy tylko kliknąć.
No nie płacz, nie płacz, nie płacz. Dzisiaj mamy pytania i odpowiedzi. Nasz pierwszy taki film. Zebraliśmy tutaj 22 pytania. Także pokrótce sobie na nie odpowiemy. Mam tutaj napisane, kto pytał, ale chyba nie będę tego czytała. To może być troszkę nudne albo może się za bardzo przeciągać. I jeszcze w zasadzie to może się przedstawimy nowym widzom.
No tak.
Ja jestem Bożena.
A ja jestem Roman.
Od 12 lat mieszkamy w Anglii,
A teraz od 2 lat jesteśmy szczęśliwymi właścicielami włoskiego domu marzeń.
ale jeszcze tu nie mieszkamy.
Na stałe przyjeżdżamy, tak, od czasu do czasu.
Przyjeżdżamy.
Ostatni ten pobyt 3 tygodnie, także
No tak, i jesteśmy polskimi emerytami, a Roman jest jeszcze.
emerytem angielskim.
Mi jeszcze trochę brakuje. Więc przechodzimy do rzeczy i zaczynamy odpowiedzi na wasze pytania z naszego saloniku. Chcieliśmy to zrobić na tarasie,
Ale niestety zbyt długo żeśmy się dzisiaj kąpali, potem <laughs> zrobiło się późno, no i teraz nagrywamy w salonie.
Tak jest. To co? Kto czyta?
Kochanie, ty jesteś kierowniczką, więc prowadzisz.
Prowadzę. Dobrze, nie będę czytała, kto pytał, tylko przechodzimy do pytań. Chodzi w tym pytaniu o Anglię. Jest pytanie od pani, jak sąsiedzi? No może ty się wypowiesz.
No, sąsiedzi są różnej narodowości, aczkolwiek w tej chwili mieszkamy w nowym mieszkaniu. Świeżo oddany czteropiętrowy apartamentowiec. No i w zasadzie jest tak cicho, że nie słyszymy sąsiadów za ścianą. Także ogólnie chyba jest w porządku. Budynek jest całkowicie nowy, jesteśmy pierwszymi mieszkańcami. Także no, narodowość wszelaka, ale jest wszystko ok, w porządku.
Dobrze, wystarczy o tych sąsiadach w Anglii. <laughs> Dobrze, następne pytanie. Czy sami szukaliśmy w Italii mieszkania? Czy ktoś wam pomagał?
Praktycznie wszystko robiliśmy sami. Czas szukania to był ponad 2 lata. Zapisaliśmy się na taką listę mailingową na stronie idealista.it. No i stamtąd otrzymywałem około 40 ofert dziennie. Trzeba było to wszystko przejrzeć. Szukaliśmy mieszkania, domu minimum z 2 łazienkami i minimum z 2 pokojami.
Ale to było pytanie, czy sami szukaliście?
Sami szukaliśmy, tak.
Nie odpowiadamy na szczegóły.
Szczegóły? Sami szukaliśmy. Krótka odpowiedź.
I czy ktoś nam pomagał?
Nikt, absolutnie nikt. Sami dokonaliśmy wyboru.
Bo jak ty teraz tak opowiesz wszystko dokładnie, to potem już nie nakręcimy tego filmu
O szczegółach.
o szczegółach.
Dobrze, nakręcimy potem.
Nikt go już nie będzie chciał obejrzeć. Kolejne pytanie. Ile kosztuje takie nowe mieszkanie w Anglii? Też chodzi o Anglię. Więc może ja odpowiem.
Bardzo proszę.
Krótko. Nie wiemy, ile kosztuje takie mieszkanie w Anglii, gdyż to mieszkanie nie jest naszą własnością. Dostaliśmy to mieszkanie z councilu, więc płacimy normalnie czynsz.
Po prostu wynajmujemy.
Kolejne. Tak. Kolejne pytanie.
W jakiej miejscowości mieszkamy? Czym się zajmujemy? Czy mamy dzieci? Tak, mieszkamy w miejscowości Leeds w Anglii. Ja pracuję w magazynie, bo cóż może robić emerytka <laughs> w Anglii. Czy mamy dzieci? Tak, mamy dzieci.
Dorosłe.
Kolejne pytanie i odpowiedź na nie. Czy trzeba być Włochem, <laughs> żeby w swoim domu skosić trawę? Dziękujemy Ci bardzo, Natale, za to pytanie.
Tak, to pytanie zadał nasz włoski przyjaciel. Oczywiście na komentarz pod filmem. No nie trzeba być Włochem, ale no niestety brakuje ciągle czasu podczas naszych wyjazdów i trawa była skoszona do zera całkowicie, ale no niestety tak szybko rośnie, że już przy kolejnych wyjazdach nie ma na to czasu i sposobności.
Dobrze. Czy panele dadzą nam wystarczająco prądu? No może Ty odpowiesz.
No, mamy w tej chwili 4 panele założone na dachu, każdy po 430 bodajże wat. Magazyn energii ładuje się w zasadzie do godziny 10-11. Magazyn jest pełny, także na razie panele są w zupełności wystarczające.
Na razie mamy trochę mało prądu, ale pracujemy nad tym.
No, chcemy zwiększyć pojemność magazynu.
Kolejne pytanie. Gdzie kupiliśmy panele i za ile jest jedna sztuka?
Panele kupiliśmy we Włoszech, no w granicach chyba 180 albo 200 euro za każdy. Nie pamiętam dokładnej ceny.
Kolejne pytanie, ale nam idzie jak burza. Czy jest tam coś do sprzedania, ale to pewnie miało być, czy jest tam coś do kupienia? Tak, nawet dzisiaj spacerowaliśmy. Jest wiele ogłoszeń. Jest sporo rzeczy do kupienia. Także jak ktoś będzie chciał bardzo poszukać, to na pewno znajdzie, tak jak i my, chociaż ani nie znamy włoskiego, ani tam innych języków. Daliśmy sobie radę, więc z pewnością i wy dacie radę, żeby sobie coś znaleźć.
No, są mieszkania i domy. Wszystko zależy od tego, co kto potrzebuje.
Kolejne pytanie. Kupiliście dom czy apartament?
Kupiliśmy praktycznie część domu. Jest to duża willa składająca się z wielkiej ilości metrów. No, kupiliśmy po prostu część willi. Raz mówimy, że to jest dom, praktycznie mamy swoje wejście, oddzielny ogródek, także traktujemy to jako dom.
W nazwie ma oczywiście apartament, ale ma swoje własne wejście, jest przestrzeń zielona do tego, więc no, wygląda jak dom. Nazywa się apartament. Co tu dalej mamy za pytania? Chyba założę już okulary. O, lepiej. Fajnie, jakbyście zrobili pogadankę o kupnie domu. No to w sumie nie jest pytanie, tylko podpowiedź, ale powiemy, że chcemy taki film zrobić. Także zrobimy pogadankę o kupnie domu. Jak na to wpadliśmy, żeby go kupić? Kiedy? Dlaczego? Czemu tutaj? Także to wszystko, to trzeba się dobrze przygotować do tego filmu, bo to mogą być przynajmniej z dwie części, bo to trochę potrwa.
No, długa historia, ale zakończona sukcesem.
Tak. <laughs> Dorotka. Cóż za cudeńka oglądamy w Kalabrii. A to różne oglądamy cudeńka. Wczoraj na przykład byliśmy, ale nie, to nie była Kalabria. Ale w Kalabrii oglądamy różne cudeńka. Na przykład nasza tutaj Amantea. To też jest takie małe cudeńko. Ze starym miastem u góry. Tam jeszcze jest jakieś ruiny zamku, ale jeszcze nie dotarliśmy do niego. No oczywiście jest tutaj takie duże miasto Reggio Calabria, jest tu jeszcze Tropea, jest no Cosenza, duże miasto, ale to już nie jest nad morzem, tylko tak bardziej u góry.
Cosenza,
No Tropea oczywiście, Pizzo, no jest tutaj wiele ciekawych miejscowości.
Pizzo
Także dopiero zaczęliśmy zwiedzanie, będziemy te cudeńka dalej oglądać.
i pokazywać.
Jak będziecie chcieli oglądać, to Wam pokażemy. A jest co pokazywać, no i oglądać.
Gdzie znaleźliście taką perłę? Dom.
To pytanie nawet zadają nam Włosi, którzy nas odwiedzają. Wszyscy z zachwytem wchodzą na taras, z przodu domu, z tyłu. Mamy wszędzie, jakby to powiedzieć, możliwość i od wschodu, i od zachodu słońca. Raz patrzymy na morze, raz na góry, także są Włosi zachwyceni i też pytają, jak żeśmy to znaleźli. No i muszę wam powiedzieć, że znalazła to moja ukochana żona. Tak. Niestety chciałem to ja znaleźć, ale mi się nie udało. Ale jak ona mi to pokazała, to byłem od razu zachwycony. Mówię, jedźmy, zobaczmy, kupmy.
Ja jeszcze znalazłam to na goglach, bo nie było podanego adresu.
No tak, no. No tak, często agencje nieruchomości, firmy sprzedające i tak dalej nie podają adresu, nie podają dokładnej lokalizacji, także nie idzie, jakby to powiedzieć, no, dla chcącego nic trudnego, Bożenka sobie zawsze poradzi.
Tak długo biegałam tym chłopkiem po goglach, że w końcu trafiłam.
No tak.
Dobrze, co dalej? Co dalej? Gdzie można wysłać produkty z Temu i czy jest jakiś punkt odbioru? Proszę o udostępnienie maila. No, mail oczywiście jest podany w opisie kanału naszego. Wysłać produkty z Temu. No tutaj chyba nie ma takiej możliwości, jedynie na swój adres albo tak jak my to robimy, mamy już tutaj już przyjaciół, więc zgadzają się, żeby wysłać do nich. No,
A potem od nich odbieramy. Po prostu kurier ma problem dojechania do naszej lokalizacji. Jeżdżą w zasadzie tylko po mieście, a my mieszkamy kawałek poza, więc mamy zgodę naszych przyjaciół, że wysyłamy na ich adres i potem sobie odbieramy.
kolejne pytanie. Czy wodę trzeba będzie dowozić w zbiorniku? Zbiornik.
No tak, walczymy w tej chwili o to, żeby mieć podłączenie domu do wody, ale nie mamy. Dlatego wozimy wodę w tej chwili aktualnie źródlaną w baniaku plastikowym własnym autem. Potem przepompowujemy i do drugiego zbiornika, który jest w mieszkaniu i jest to rozprowadzone na cały dom, także za pomocą hydroforu do wszystkich urządzeń, zlewów, toalety, prysznica, woda dochodzi.
Są to baniaki przeznaczone do wody.
Tak jest, specjalnie.
Ale to było tylko pytanie o czy trzeba dowozić.
Trzeba.
<laughs> A nie, czy się rozprowadza.
Nie możemy wszystkiego teraz tutaj opowiedzieć.
Dobrze, kochanie. Ja wiem, że rąbek tajemnicy trzeba zachować.
A ty to jesteś taka gaduła, ja nie wiem. Wszystko byś od razu powiedział.
No dobrze, to ja już nic nie mówię wtedy.
Ja zawsze...
Napiję się wody.
Taka gaduła, wszystko by powiedział od razu. <laughs> Dobra, gdzie to było teraz? Bo tylko było pytanie, czy dowieść w zbiornik.
Tak.
No. Dobrze, kolejne pytanie. Za ile można nabyć drogą kupna na włoskim bucie taką, w cudzysłowiu, willę?
No to wszystko zależy naprawdę od budżetu. Od kilkudziesięciu tysięcy euro do kilku milionów, także wszystko zależy, co kto lubi i jak potężną ma kasę do wydania. Naprawdę rozrzut cenowy jest bardzo duży. Wszystko zależy od lokalizacji, wykończenia, wielkości i tak dalej, i tak dalej.
No tak. Co tu jeszcze można dodać? No, może lepiej już nic nie dodam. <laughs> Powiedziałeś, co trzeba. O, którą kuchnię wybraliście?
Najładniejszą.
<laughs> No, jeżeli chodzi o kuchnię, to pokazywaliśmy Wam w filmach, jak odwiedzamy sklepy z kuchniami. No i prawdę mówiąc, już mieliśmy taki projekt zrobiony na kuchnię. Miało to sporo kosztować, a że troszeczkę nas nie stać, to wybraliśmy sobie kuchnię z katalogu. Po prostu.
W ciemno.
Pani pokazała nam katalog. Najpierw pokazała jedną kuchnię, a stwierdziłam, że nie. Na drugiej stronie była ładniejsza. No i całe szczęście na żywo też tak wygląda.
No, jesteśmy zadowoleni.
Tak. Jest trochę mniejsza, jak miała być, ale no i tak jest dobrze. Ciekawe, na które meble się zdecydowaliście. Myślę, że nie wiem, czy chodzi tu o kuchnię, czy chodzi tu o łóżko. Jeżeli o kuchnię, no to przed chwileczką odpowiedzieliśmy. Jeżeli chodzi o łóżko, to był taki szorcik. Prawe czy lewe? To czy to? I zdecydowaliśmy się na to pierwsze.
No to. <laughs>
<laughs> Na to pierwsze po lewej.
Zresztą będą filmy, będzie pokazane, jak składamy to łóżko.
No tak.
Jeżeli chodziło to o łóżko, także o łóżko już odpowiedzieliśmy, o kuchnię też. Teraz, o, to może ty odpowiesz.
No.
Ceny mebli i ile kosztuje transport? Czy sklep go zapewnia? I na jaką odległość od sklepu? To może jeszcze powiesz, co to za sklep, nie?
No, kupiliśmy meble w firmie Mondo. Mają kilkadziesiąt lokalizacji na terenie całych Włoch. Praktycznie pokrywają całą mapę. W standardzie dowożą do 90 km od sklepu do miejsca zamieszkania. Koszt transportu z dowozem to jest 16% ceny zakupu. Także no, w zasadzie uczciwa, uczciwa transakcja, bo przywiozą, zmontują, zostawią gotowe. Także ceny mebli przyzwoite. Też jest film 1 lub 2 na temat właśnie i mebli kuchennych, i kanap, i łóżek. Kto nie widział, to zapraszamy do oglądania.
Wszystko na ten temat?
No chyba tak. Coś jeszcze dodać?
Dobrze. No, nie, nie, chyba nie. <laughs> Jakie jesteśmy znaki zodiaku?
Ja się w tym najmniej orientuję, ale żona zawsze mówi, że nas jest dwóch. <laughs> Czyli bliźnięta.
<laughs> Taka jest prawda. Bliźniaki. Roman jest bliźniak, ja jestem koziorożec.
Tak.
To chyba wszystko w tym temacie. <laughs>
No.
O. Kiedyś nagrałam takiego shorta, w którym był początek filmowy. Pamiętasz?
Nie wiem, o jaki chodzi. Szorcik.
No i tutaj było pytanie, kiedy wchodzicie do kin?
Aha!
<laughs>
To ten z tym Netflixem.
Tak, z Netflixem.
Aha, o tak, dobry komentarz.
<laughs> No niestety, ale z Netflixem to wygrała Meghan i Harry.
Tak.
<laughs> Nas odstawiono. <laughs>
Ten subskrybent daje bardzo ciekawe komentarze, także naprawdę nieraz się ubawimy.
No a drugie pytanie też o tego samego.
No.
Czy są tam duchy?
<laughs> Duchy.
Kiedyś tak się zdarzyło, że Bożenka albo leżała na łóżku, albo już szykowała się spać, nie pamiętam. A ja w salonie zamykałem szafkę, bo wstawiałem jakąś szklankę na półkę. No i tak słyszę, że to wszystko się tak trzęsie, dzwoni. Kurczę, szafa się rusza. Idę do Bożenki, ona mówi, łóżko się ruszało. No i okazało się na drugi dzień rano, że 100 kilometrów dalej było no niewielkie trzęsienie ziemi i myśmy to tutaj lekko, lekko odczuli. Także no, jeśli to jest coś wspólnego z duchami, no to...
Do trzęsienia ziemi to chyba nie ma nic wspólnego z duchami.
No ale efekt był taki właśnie, że się coś rusza.
A tak na poważnie to ja odpowiem, że to jest dom, który nigdy nie był zamieszkany, więc raczej tu nie ma duchów.
Tak, jesteśmy pierwszymi właścicielami,
Nie jesteśmy pierwszymi właścicielami.
mieszkańcami.
Tylko nikt tutaj nie mieszkał.
O tak, mieszkańcami.
Jest pytanie takie, jak daleko mamy do morza? Czy warto mieć fajnych Polaków w swoim otoczeniu?
No do morza mamy kawałek, serpentynką do góry, od 12 do 14 minut.
Chyba na dół.
Do morza na dół, tak. A z powrotem do domu do góry. No tak. Czas przejazdu 12-14 minut, także 6 kilometrów. I co jeszcze było?
No tak, i jest pytanie jeszcze, czy warto mieć fajnych Polaków w swoim otoczeniu?
Tak, oczywiście.
<laughs> Ale że się rozwinął?
Warto, bardzo warto.
<laughs> Bardzo warto. To oglądamy taki kanał na YouTubie, gdzie właśnie tak powtarza. Bardzo warto.
Tak jest.
Bardzo warto, nie będziemy mówili, co to za kanał, no ale oglądamy.
No ale może się wielu domyśli.
Ale oglądamy. Bardzo warto. Oczywiście, że warto mieć fajnych Polaków w swoim otoczeniu. Mamy na pewno jedną fajną Polkę. Słyszeliśmy też o innych Polakach. Jeden nasz widz kupił sobie nawet w Amantei mieszkanie w centrum, w Centro Storico, ale czy jest fajny, to nie wiemy jeszcze.
No, rozmawialiśmy tylko telefonicznie i...
Telefonicznie chyba był fajny.
No tak.
<laughs> No. Także nie spotkaliśmy się, bo jego tutaj teraz nie ma. Także jak będzie chciał się spotkać, to bardzo chętnie.
A zapewne jeszcze poznamy jakichś Polaków.
Z pewnością, tak.
Jeżeli będą chcieli utrzymywać kontakt,
Jesteśmy otwarci.
to czemu nie? O, tu pani jeszcze zapytała. Ostatnie pytanie. No, aż smutno, aż smutno. O czym pogadamy teraz?
No.
Ostatnie pytanie, trzeba trochę przeciągnąć.
<laughs>
<laughs> Ostatnie.
Jakie pytanie?
Czemu drzwi na taras są trzykolorowe? To znaczy, tu jeszcze jest dalsza część, ale najpierw na tą część pytania.
Na pewno chodzi o te okiennice, które częściowo są pod dachem i słońce zachodzące świeci, no i niestety wypaliło różne kolory. Tam, gdzie bardziej świeci, drzwi są bardziej jasne albo ciemne. Tam, gdzie mniej, jest odwrotnie, ale to wszystko będzie zeszlifowane, pomalowane i będzie wyglądało jednakowo.
Tak, jakie są koszty prądu, gazu i wody?
Wodę wozimy, więc ze źródełka, więc mamy za darmo. Oczywiście koszt transportu dowozu no nieznaczny. Wozimy to własnym autem.
No i koszty instalacji.
No tak, o koszty instalacji oczywiście, tak.
Koszty instalacji, ale to jest jednorazowo, potem już tylko dojazd, dowóz.
No tak, no. No prąd też instalacja, zakup paneli, baterii, montażu, a teraz już ze słoneczka za darmo. Gaz kupujemy w butlach 11 kilo, 18 euro. Także w zasadzie takie stałe koszty.
No i koniec pytań.
Koniec pytań. No.
Może my mamy jakieś pytanie?
Do siebie?
<laughs> Może do widzów? <laughs> Miałbyś na wizji do mnie jakieś pytanie?
No, może jak kamerę wyłączymy.
<laughs> A ciekawa jestem. Już jestem ciekawa. <laughs> Także bardzo serdecznie Wam dziękujemy za te pytania. Czekamy na kolejne. Jeżeli coś tu było niedopowiedziane,
Proszę w komentarzach dopisać. Postaramy się w następnym wejściu, jakby to powiedzieć, uzupełnić albo rozszerzyć odpowiedź.
tak jest właśnie. No tak. Także no, krótko było.
Wielkie dzięki za oglądanie
Bardzo, bardzo dziękujemy. Zapraszamy do oglądania,
i do subskrypcji.
i komentowania, i łapeczek w górę.
O właśnie.
Niektóre komentarze naprawdę są bardzo fajne, zabawne i no, sprawiają nam radość, także chętnie na nie odpowiadamy.
Niektóre są uszczypliwe, ale radzimy sobie z nimi.
O, to tam sporadycznie. Większość jest okej.
Nie no, takie zaczepne też mogą być.
Każde.
Mogą być. Poradzimy sobie z nimi. Chyba, <laughs> żeby nie.
Chyba że nie. No.
No trudno. Mamy już tyle lat, że może jakoś jesteśmy trochę odporni.
Przyjmiemy wszystko. Każdą krytykę.
Krytykę przyjmiemy?
No, przyjmiemy. Ale większość jest takich raczej...
Ale kto będzie musiał na to odpowiedzieć?
No ja się przyznaję, że mogę odpowiadać. Nawet na te bardzo krytyczne.
<laughs>
No dobrze, wielkie dzięki.
Dziękujemy Wam, zapraszamy do oglądania i czekamy na kolejne pytania.
Serwusik. Arrivederci po włosku.
<laughs> Bye, dobranoc.
Dobranoc.